Ta muzyka to ulica, desperackie wyskoki, upierdolony talerz, na nim wysypane prochy. Ta muzyka jest jak obraz malowany przeżyciami, ludziom ciężko się pozbierać, a tak często upadamy. Cofnij się myślami i zrób rachunek sumienia, złóż do modlitwy ręce, gdy innego wyjścia nie ma. Alkohol, narkotyki gubi ludzi bez wątpienia i w moment można stracić, jak nie umiałeś doceniać. Chciałeś jeszcze coś powiedzieć, ale dopadł cię paraliż. Ona spakowała torby i pierdolnęła drzwiami. Takie życie nie ma sensu, zawalony problemami. Trzeba złapać je za mordę, wyczuć moment równowagi. W górę serca za tych, którym nie zawsze się wiedzie. Często spada się z wysoka, gdy brakuje wiary w siebie. Piszę to dla ciebie, bo znam dobrze takie miejsca. R D Z K ma pomagać, a to tylko się potwierdza. W górę serca! To dla ludzi z problemami, w górę serca! Bo jesteśmy tacy sami, za wszystkie błędy, na które w życiu nie ma miejsca. W górę serca, w górę serca, w górę serca. To dla ludzi z problemami, w górę serca. Bo jesteśmy tacy sami, za wszystkie błędy, na które w życiu nie ma miejsca. W górę serca, w górę serca. Szukam motywacji, więc nagrywam taką płytę. Dzieciak ze złej patologii może mieć normalne życie. Moment pozornego szczęścia to, co dają nam używki. To jak z prawdziwą miłością nie dostaniesz jej od dziwki. Rzucam to w pizdu, biorę łyka normalności. My potrzebujemy wiary, nie potrzeba nam litości. To budulec jest do walki ze swoimi demonami. Ten kawałek, jak i każdy, napisałem emocjami. W górę serca za tych, którzy pokonują siebie. W górę serca za tych, co zmienili się na lepsze. Droga rzadko bywa prosta i przeważnie jest pod górkę. Jak podjąłeś rękawice, za to ogromny szacunek. Gdy zaliczysz progres, gołym okiem widać zmiany. Potem bierzesz i nagrywasz sobie rap dla ziomali, bo to o nich i to dla nich. Siedzenie przy wersach, w górę serca, za to, że to się rozkręca. W górę serca, to dla ludzi z problemami, w górę serca. Bo jesteśmy tacy sami, za wszystkie błędy, na które w życiu nie ma miejsca. W górę serca, w górę serca, w górę serca. To dla ludzi z problemami, w górę serca. Bo jesteśmy tacy sami, za wszystkie błędy, na które w życiu nie ma miejsca. W górę serca, w górę serca.